Witajcie. No niestety u mnie też przyszła zaraza ziemniaczana. Mamy tutaj ewidentnie cały liść. Mamy na łodydze. Tu jest w ogóle ciężka sprawa. Niestety widziałam to też w drugim tunelu i na dworze. I nie wiem, co dalej. Nie chcę chemii, bo cały czas są zbiory, bardzo ładnie dojrzewają pomidorki. Więc dam szansę i opryskam wodą utlenioną. Czy to zda rezultat, czy przedłuży życie moim pomidorom? Zobaczymy. Ja przepraszam, tak sąsiad tam kosi i kosi, ale jak pokazywałam, weszła zaraza. Niestety pobrywałam kupę liści. O, ale jeszcze, jeszcze są. I to nie wygląda wesoło. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, ale naprawdę czekałam, a ten sąsiad się tam uparł. E, no i co? Podlewam i opryskuję wodą utlenioną i olejkiem z drzewa herbacianego. W ogóle olejek z drzewa herbacianego ma nie tylko właściwości y, przeciwgrzybiczne, ale przeciwbakteryjne. Więc i woda utleniona, no tu już mamy zaraz wrzesień, więc ja już nie chcę tutaj nic działać żadną chemią, wszystko fajnie dojrzewa. Ostatnie dni ciepła, chciałabym, żeby to wszystko dojrzało. Chociaż o tydzień przesunąć to choróbsko i na pewno już będą lepsze zbiory. Podlewałam wodą utlenioną i e, teraz opryskuję, a proporcje podam Wam pod filmikiem.